Święty Paweł dzisiaj poucza mieszkańców Rzymu żydowskiego pochodzenia o prawie Ius talionis, czyli zasadzie, która mówi: sądzę ciebie po tym, co robisz wobec bliźniego. Jeżeli czynisz mu krzywdę, na przykład wybijesz mu oko, to twoje oko też zostanie wybite. Oczywiście święty Paweł potem przechodzi do prawa odwróconego Ius talionis. To znaczy, że będziemy sądzeni z miłości, bo Pan Jezus przyniósł tutaj radykalną zmianę. Nie o to chodzi, co zrobiłeś złego, po to, żeby w sposób wyrównawczy tobie także wymierzyć taką karę, ale chodzi o to, żebyś robił dobre czyny po to, żeby można było zbadać, czy twoje serce jest pełne miłości. Bo przecież na miłości jest oparta Ewangelia Jezusa Chrystusa i z miłości będziemy sądzeni.